Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Tak się urodzić w niedzielę wieczór, nie chcieć, nie poczuć, nie przeczuć. Być jak przesyłka, jak paczka mała, sama chciała, sama chciała.
Bardzo serdecznie witamy na wernisażu malarstwa i haftu Bogumiły Wojewody.
Witamy naszą bohaterkę.
Wystawę niepełnosprawnej, a przy tym niezwykle utalentowanej artystki otwarto w Jasienicy z inicjatywy miejscowego stowarzyszenia Dwa Światy oraz sołtysa Roberta Bylicy.
Dziś mamy okazję zobaczyć obrazy naszej mieszkanki, która od urodzenia zmaga się z niepełnosprawnością, ale nie poddaje się i widać tego efekty. Dziękujemy jej, że postanowiła pokazać swoje prace w rodzinnej miejscowości Jasienica. Chcemy w ten skromny sposób, na miarę naszej możliwości, ukazać sylwetkę osoby, która mimo ciężkiego doświadczenia potrafi odnaleźć w sobie pokłady siły i talentu, aby swą pracą i sztuką inspirować wielu zdrowszych od siebie. Często jest bowiem tak, że sami nie wiemy, jakie perły są naszymi sąsiadami, znajomymi, niezauważeni w swoich małych ojczyznach, a docenieni gdzie indziej.
Szanowni Państwo, spotykamy się, by zetknąć się ze sztuką i talentem. I niech to nasze pierwsze, ale swojskie jasienickie spotkanie z artystą i jego dziełami pozwoli zapomnieć o szarej codzienności.
Malowanie to moje hobby, pasja, maluję od wielu lat. Malowanie sprawia mi radość.
Wernisaż, na który przybyła spora grupa mieszkańców i zaproszonych gości, ubarwiły krótkim recitalem młode wokalistki Anna i Karolina Ryś oraz Ania Konik.
Z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk.
Malarka wystawiała już swoje prace w Rabce Zdrój i Krakowie. Od 2 lutego jej prace mogą oglądać również mieszkańcy rodzinnej miejscowości.
Po szkole nie miałam właściwie co robić, więc no tak odkryłam swój talent, zaczęłam tak pomału malować, malować i tak mi wychodzi. No właśnie tematyka w sumie, tak jak mówiłam, martwa natura, lubię kwiaty, drzewa. Najbardziej właśnie myślę, że mi wychodzą i dlatego lubię je malować, ale też maluję inne. Właściwie prawie każdą technikę.
Tajemny akord kiedyś Śmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki nikt tak dziś nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w moll. Nieszczęsny król ułożył, alleluja.
Właśnie mam też przyjemność malować w MDK-u na jedwabiu. Bardzo fajnie się maluje, ale też wyszywam haftem krzyżykowym. No i czasem jak mam jakąś wenę, to szkicem, ołówkiem. Jak maluję na jedwabiu, no to potrafię w ciągu jednego dnia namalować jeden obraz. No a hafty krzyżykowym to jednak miesiącami się szyje. Tak, to jest część mojego obrazu. Większość w sumie już sprzedałam, ale wszystkie można zobaczyć na mojej stronie internetowej.
Wierne krzesło tronem Twym, odskrzydła cię już nie ma sił i z gardła ci wydarła, alleluja, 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 alleluja.